Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na świąteczną, weekendową analizę pary Bitcoin do złotówki. Dzisiaj jest piątek, dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Analizę naszą przeprowadzimy oczywiście na interwale dziennym. Ja używam świec japońskich i jak widzicie używam również teorii fal Elliotta. Na załączonym obrazku mamy wybicie górą z formacji najprawdopodobniej klina, czyli jest to tutaj formacja techniczna, w której cena zostaje tak jakby ściśnięta, taki klin się tworzy, jak klin od, od szampana, od tego się wzięła nazwa tego, tej formacji, widać, że to on się zwęża ku dołowi, ten klin, no i mniejsza jest znacznie zmienność w miarę jak ten klin się buduje, zakres zmian wewnątrz klina, ceny oczywiście się zmniejsza, no i później następuje wybicie, jak widzicie tutaj nawet był test wybicia bardzo szybki tego wybicia z klina i mamy tutaj lokalne szczyty na poziomie dwieście jedenaście tysięcy złotych. No i oczywiście tutaj w miarę jak dzień jest kontynuowany, jest szansa na to, że dojdziemy w okolice szczytów z dnia siódmego grudnia, czyli dwieście czternaście tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt trzy złote, a poziomem docelowym dla tego wybicia wzrostowego jest oczywiście tutaj poziom co najmniej dwieście trzydzieści jeden tysięcy sto pięćdziesiąt cztery. Również chciałbym tutaj zauważyć, że jest jeszcze jeden poziom oporu technicznego ewentualnie, który może być osiągnięty, to jest ten dwieście dwadzieścia pięć tysięcy siedemset złotych. Czyli tutaj jedzie nasz pierwszy poziom docelowy po wybiciu, ok, zaznaczymy tak, po wybiciu ceny z klina. Ten scenariusz zostanie automatycznie, jest automatycznie um, unieważniony. Mamy dołek dla fali A w okolicach pięćdziesiąt procent zniesienia Fibonacciego. Wybijamy górą, yy, tworzymy w tym momencie według mojej nomenklatury, według mojego scenariusza falę, yy, falę B. Zobaczymy, jak to się wszystko yy, rozwinie. Czy tak, czy siak, tutaj ten scenariusz jest jak najbardziej no, wzrostowy, przynajmniej na najbliższe dni, na najbliższe, na najbliższy okres. Natomiast po zrobieniu tutaj szczytu fali, fali B będziemy mieli, będziemy mieli kontynuację spadkową w fali C, gdyż najprawdopodobniej to, co teraz jest wykonywane na rynku z punktu widzenia cykli rynkowych, jest to korekta spadkowa po wzrostach zakończonych właśnie szczytem szczytów na poziomie siedemset czterdzieści, dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych oczywiście. Także Może to być korekta trójfalowa, czyli taka zwyczajna, prosta korekta A B C, najpopularniejsza, najłatwiejsza do zrobienia, po czym cykl cały wzrostowy będzie kontynuowany, bądź też, no tego jeszcze niestety nie wiadomo, może być to korekta bardziej ym, złożona i w czasie, i w cenie, rozmaite warianty tej korekty są możliwe. Póki co śledzimy wariant najprostszy, korektę prostą A B C. Jak widzicie, mamy tutaj już momentum w okolicach pięćdziesięciu punktów na R S I czternastodniowym, czyli jeżeli by było naruszenie tego szczytu z siódmego grudnia, momentum nam wzrośnie powyżej poziom pięćdziesięciu punktów, a naruszenie tutaj poziomu dwieście dwadzieścia pięć, czy też dwieście trzydzieści jeden spowoduje, że momentum będzie już po stronie e, e, pozytywnej. E, będziemy mieli tutaj oczywiście dominację w tym momencie krótkoterminową, krótkotrwałą, ale jednak dominację strony popytowej. No i możemy się spodziewać tutaj jakichś, jakichś większych ruchów. Pamiętajcie o tym, że fala B może znieść nawet całą falę A, tak? Tu może być równie dobrze szczyt, natomiast ponieważ tutaj są, powiedzmy, jakieś jeszcze poziomy techniczne, no to na, na razie, że tak powiem, celujemy na szczyt fali B, tutaj na, na ten poziom techniczny. To będzie też mniej więcej połowa tych spadków do dołka, do dołka fali A również. Także bardzo ciekawe miejsce, bardzo ciekawa strefa, dwieście dwadzieścia pięć tysięcy siedemset cztery, dwieście trzydzieści jeden tysięcy sto pięćdziesiąt cztery, około tych dwóch poziomów jest właśnie strefa oporu, jednocześnie jest to oczywiście strefa podaży, potencjalny szczyt dla fali B korekty prostej. To wszystko z mojej strony na dzisiaj, nie zabieram więcej czasu. Życzę Wam wszystkich wesołych świąt i oczywiście widzimy się następnym razem. Pamiętajcie, że dopiero w nowym roku będziemy się widzieć, bo w ostatnim tygodniu przed Nowym Rokiem, przed Sylwestrem opublikuję podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego na rynku Bitcoina i prognozy na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Oczekujcie tego materiału na kanale YouTube Giełdy Zonda Global już wkrótce. Póki co, wesołych świąt, trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.